Ultramaraton Powstańca w Wieliszewie to impreza symboliczna i niezwykle wyjątkowa. Jeżeli chodzi o tę ósmą edycję, po raz pierwszy toczy się ona przy tak niespodziewanej aurze. 63 km w deszczu, ale niezwykle symboliczne, bo każdy kilometr za jeden dzień Powstania Warszawskiego. 78 lat temu wybuchło Powstanie Warszawskie. Tutaj sportowa impreza, która ma dalej czcić hołd tych, którzy przelewali krew za ojczyznę. Dzisiaj biegamy w Wieliszewie właśnie ku ich pamięci. Nasz poczet sztandarowy oczywiście na naszych uczestników, zawodników honorowych oddanych gminie Wieliszew i bieganiu tutaj na tych terenach, czyli Patrycja Bereznowska, Magdalena Sobczak, Leszek Klejman i Paweł Witkowski. Przekażą za moment flagę naszym żołnierzom i przystąpimy do wciągnięcia flagi na maszt.
Kiedy patrzę na was, takich zmarzniętych, przemoczonych, to powiem szczerze, że nie kryję wzruszenia, bo wydaje się, że nie jest to pogoda na tak liczne spotkanie na otwartej przestrzeni. Mam nadzieję, że każdy z was, bez względu na to, jak bardzo mocno przeżył tą noc, czując ten deszcz padający, czy to na namiot, czy to na dach hali, czy to na dach swojego domu, czy na szybach samochodów, wiedział, że nie jedzie tutaj tylko po to, żeby wygrać, ale również po to, żeby spróbować coś sobie udowodnić, bo tak naprawdę ten bieg sam się nie przebiegnie i każdy tak naprawdę, nawet jeżeli to jest ósmy bieg, to tak naprawdę on będzie każdy dla każdego z was indywidualnym biegiem. Każdy z was będzie próbował w ten sposób oddać cześć osobom, które zdecydowanie miały mniej komfortowe życie. I mam nadzieję, że każdy z was, walcząc o każdy kilometr i nawet myśląc o tym, że jeszcze 62, 61, a później 20, a później 1 kilometr, to wie, że każdy z tych kilometrów pokonanych z takim trudem będzie częścią hołdu oddanego tym, którzy nie mieli tak wielkiego wyboru jak wy. Wy też dokonaliście dzisiaj wyboru, bo jesteście z nami, za to wam serdecznie dziękuję i mimo, że wspomaga się ten deszcz, jak powiedział Marcin, za chwilę będzie wam wszystko jedno, ale może nie do końca wszystko jedno, bo wiem, że będziecie na pewno przez tą trasę myśleli o swoim braterstwie, tym, że jesteście tutaj razem, ale również o tej wielkiej solidarności z tymi, którzy kilkadziesiąt lat temu stanęli do walki z wrogiem.